Cześć, tutaj K and S Games. Dzisiaj gramy w Need for Speed Undergrounda dwa i jeździmy y, Mitsubishi i jeździmy na skrzyni automa- automatycznej. Dzisiaj opowiem Wam y, co do moich planów o moim kanale. Y, powstał już konkurs, że y, piszecie w komentarzach pod tym filmem, pod tym z Need for Speeda, jaką byście chcieli grę. Tam są trzy podane. Jest Need for Speed, ta część, widzicie, Underground dwa, y, Twierdza Krzyżowiec, y, jed-, jedynka, czyli no, jedyn, jedynka i jeszcze jest y, Crossfire Europa. I którą grę byście chcieli, to z niej zrobię y, serię. Jeżeli będzie remis, na przykład y, Crossfire i na przykład Twierdza Krzyżowiec będą miały po tyle samo łapek w górę, to nagram dwie serie po pięć odcinków. A jeżeli na przykład wygra jedna y, gra, to będzie seria dziesięć odcinków. Y, no, dzisiaj gramy dość klasyczną grę, którą jest y, Need for Speed. Każdy w nią grał na pewno. To jest gra wyścigowa. Ona jest no, dosyć stara trochę, ale no, dla mnie jest ona fajna. Dawno w nią grałem, więc trochę y, formę, nie jestem w formie. No, ale coś tam jakoś jest. No, to jest Mitsubishi Lancer. To jest dobry dość samochód. Nie lubię nim jeździć, ale on jest jeden, który ma y, dość dużą butlę nitra i dość y, wolno nitro ubywa, więc nim jeżdżę. Tak to zawsze jeżdżę Nissanami albo Hondą, ale dzisiaj się przesiadłem na Mitsubishi. I jeszcze jeżeli y, pod tym odcinkiem będzie y, piętnaście łapek w górę, to je, y, piszecie mi, jakie, y, jaki mam sobie zrobić samochód i ja sobie go zrobię tak, jak ja chcę, albo y, zrobię jak wy chcecie. Tylko że musicie mi podać dokładnie, albo mi wysłać zdjęcie tego samochodu, albo nie wiem, albo jakoś jak będzie tyle łapek, to jakoś to powiem, jak to, w jakiej to formie będzie.
No więc będę jeździł tym samochodem cały czas. To jest pełny save pobrany z Chomikuj, bo ponieważ yy, przechodzić mi się nie chciało od nowa gry, więc pobrałem z Chomikuj. Polecam ten save, on się, on się nazywa Pizza. Jest, no, poprzechodzone, wszystkie misje są przechodzone. Ma dość dużo pieniędzy i można zrobić w karierze bardzo fajne samochody. I tak samo w jazdzie do, jeździe do walki. No. To by już chyba było na tyle z takich spraw. Teraz zajmę się grą. Jeżeli chcecie, to oceniajcie ten samochód. Oceniajcie go na, w punktach od jednego do dziesięciu. Jeżeli będzie miał dość dużo punktów, to będzie często w tym w moich odcinkach. A jeżeli będzie miał mniej punktów, to będzie, ale trochę rzadziej. Jeżeli pod tym odcinkiem też będzie trzydzieści łapek w górę, to yy, serię nagram z... Będę grał na kierownicy. Ale myślę, że dacie radę i będzie te trzydzieści łapek w górę i przynajmniej dwadzieścia pięć pod yy, Need for Speedem. Na przykład yy, ja bardzo lubię tą grę, więc chciałbym z niej nagrać serię. Yy, ja lubię tę, tą grę i jeszcze lubię Twierdzę Krzyżowiec, ale na przykład yy, K lubi Crossfire, więc jeżeli będziecie za mną, to głosujcie na Twierdzę i na yy, oto tą grę, a jeżeli jesteście za S, za K, to głosujcie na Crossfire. No. Jeszcze mi piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli gry, bo już nie mam zbytnio pomysłów. Za kilka dni, chyba po świętach, będzie odcinek. Nagram go z moim kuzynem. Będzie się nazywał P, więc może coś z D S J-ów porobimy, coś z Undergrounda. Więc no, będzie coś takiego dzisiaj.
Mam plan nagrać odcinek yy, no, ze świąt, tylko że z jakiejś gry. Tylko że nie wiem, w jakiej grze tak, tak wiesz, że są święta obchodzone. Może zagram w jakąś grę typu Hero Zero, Big Bang Empire czy S F. Yy, jeżeli ktoś by chciał zagrać w Hero Zero, Big Bang Empire albo S F-a, to podam linki w opisie. Myślałem, że tam się da wjechać, ale <laughs> raczej nie. Teraz może pojedziemy na starą linię kolejową. Ale jeżeli ją, jeżeli do niej dojadę, to będę tam, a jeżeli nie, to zrobię to w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek, jak mówiłem na, na początku filmu, będzie dopiero po świętach. Yy, może będzie z gry Need for Speed Most Wanted, ale na modach. Więc może być fajnie, albo może być nie fajnie. Zależy, czy wam się to będzie podobać, czy nie. Czy moi widzowie lubią gry takie typu, nie wiem, yy, coś jak Crossfire, czy coś jak, yy, taki jak yy, Underground. Teraz jesteśmy chyba w porcie, coś mi się tak wydaje. Nie wiem, gdzie jestem dokładnie, bo nie patrzę na mapę. Ale trochę mnie miota jak szatan, więc trochę się rozwalam. No to już chyba będzie koniec tego odcinka. Jeszcze chwilę się pokręcę po mieście i będę kończył ten odcinek. Piszcie też w komentarzach, jaki byście chcieli kolejny samochód w moich odcinkach z Undergrounda. Pokażę wam, jak ten wygląda. Jest dość ładny. Podoba mi się. Był oryginalnie w tym save'ie Pizza, więc ja nie jestem jego autorem, ale mi się bardzo podoba na przykład. No i to już będzie, to już będą ostatnie minuty mojego odcinka. Teraz może wejdę w jakiś zakręt, albo nie, bo zaraz coś źle zrobię.
Teraz jadę dwieście pięćdziesiąt. Ciągnę cały czas prosto ulicą. Sorry, trochę mnie wyrzuciło, bo wpadłem w poślizg, ponieważ jest śliska droga. Dobra, to już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Ja się z wami żegnam. K and S Games i lajkować, komentować i proszę o dużo lajków i subów. Dzięki, żegnam się z wami. Cześć.